Mam nadzieję, że wspólnie zobaczymy fantastyczny mecz. Nigdy te zespoły nie spotkały się.
To gdański klub, biało-zielona historia. Nad miastem świeci biało-zielona wiktoria. Te barwy są dla nas więcej niż święte. Traugutta dwadzieścia dziewięć to nasz dom, nasze miejsce. Temu miejscu oddajemy swoje serce. Z każdym dniem poświęcamy coraz więcej. To coś więcej niż piłka, to wspomnienia. Tradycja nas zobowiązuje, tradycja się nie zmienia. Prawda szczera, miasto solidarności. Patriotyzm w naszych żyłach nie zabiorą nam polskości. Już z daleka słychać na stadionie wielka wrzawa. Mecz się rozpoczyna, słychać o nasz oraz brawa. To miejsce nakręca B K S na zawsze w naszych sercach. To Gdańska Lechia, dzięki niej biją gdańskie serca. To miejsce nakręca B K S na zawsze w naszych sercach. To Gdańska Lechia, dzięki niej biją gdańskie serca. Z pasją w sercu, ambicją i honorem podążamy fanatycznym życia torem. Sami sobie jesteśmy stylu wzorem, będąc obojętnym na piłkarską paranoję. Zdobywca pucharu osiemdziesiąty trzeci, znów go zdobędziemy. Czas szybko leci, tworzymy historię miasta oraz klubu. Włożyliśmy w to wiele kibicowskiego trudu. Wierni miastu i klubowi, co by się nie działo. Niezależnie od pozycji, jak piłkarze grają. Spytasz się, kto rządzi? W Trójmieście Lechia rządzi i rządzić nadal będzie. To miejsce nakręca B K S na zawsze w naszych sercach. To Gdańska Lechia, dzięki niej biją gdańskie serca. To miejsce nakręca B K S na zawsze w naszych sercach. To Gdańska Lechia, dzięki niej biją gdańskie serca. Rozpędzeni jak biało-zielona husaria, tu gdańscy kibice, gdańskiej Lechii armia. Pozdrowienia dla wrocławskiej elity, tak samo dla was, Białej Gwiazdy wojownicy, dla S K W K i dla Wielkiego Śląska, Lwów Północy. Niech trzyma się ta horda, jak można by było zapomnieć o ultrasach. To wielka odpowiedzialność oraz ciężka praca. Pozdrawiamy wszystkich dobrych chłopaków z Ultras Silesii i Ultra Wisły Kraków, Ultras Lechia Gdańsk, piona dla wariatów. Więc jeszcze raz, piona dla...